10 tysięcy łapek i odsłaniamy wtedy worek. Elo, elo, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, ja Szymeq i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z ogromne budowle. No i słuchajcie, na dzisiaj przygotowałem dla was ogromną budowlę, ogromny pomnik jednego z teraz najpopularniejszych youtuberów w Polsce, czyli kamerzysty. I oczywiście zostawcie tutaj łapkę w górę oraz zasubskrybujcie ten kanał, tak jak to zrobiły osoby widoczne na ekranie oraz te osoby, które napisały w komentarzu, że już subskrybują, więc jeśli już subskrybujecie, napiszcie w komentarzu, że subskrybujecie, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie ten kanał, żeby zobaczyć więcej takich prac. No ale dobra, w takim razie przed wami kamerzysta, tak jak widzicie, i tutaj też Adwes, z którym zaraz będziemy przechodzić, bo w środku tam jest coś specjalnego, dzięki któremu będziemy mogli, słuchaj Adwes, odkryć jego worek.
Siema, siema. No.
Czaisz?
Ja cię kręcę.
Stary, ale to zobaczymy, słuchajcie, ale wydaje mi się, że 10 tysięcy łapek i odsłaniamy wtedy worek, co? Zobaczymy twarz kamerzysty, ujawniamy twarz kamerzysty, jak będzie 10 tysięcy łapek, okej, stary?
Dobra, dobra. <laughs> O kurde.
10 tysięcy łapek.
Ale jaja.
Dobra, ale słuchajcie, tak wygląda cały tutaj kamerzysta, więc on ma chyba 220 bloków wysokości, coś mniej więcej w tym rodzaju. Potrzebowałem dać go trochę większego, bo chciałem jakby dać, że 1 cm normalnie to jest jedna kratka, ale jakby... No uznałem, żeby zmieścić ten cały napis Gucci i tak dalej, to lepiej zrobić go trochę większego. No i słuchajcie, tak on się tutaj prezentuje. Tutaj gdzieś zobaczyłem, że buty zobaczyłem z jakiegoś odcinka chyba, że biorę Kruszwila do parku, do kasyna czy coś takiego, nie pamiętam jak się to nazywało. Coś takiego. No i stąd zabrałem buty, krótkie spodenki tutaj, koszulka, bluza, w której chyba oni są oboje razem kojarzeni, czyli te właśnie ta niebieska z Calvin Klein.
No, na okrągło w niej łażą.
No właśnie, no on jeszcze zazwyczaj występował w takiej, że ma białą koszulkę i taki rozpinany jakiś bluzę, ale no zrobiłem w takim. Tutaj jest taka pozycja, dokładnie macie tutaj teraz screena, z jakiego filmu się inspirowałem właśnie tą pozą jego, że tak ma to takie coś. No i słuchajcie, oczywiście Gucci tutaj, to zrobiłem akurat korzystając z mapy z Minecrafcie, więc to możemy sobie tutaj teoretycznie obracać, no ale to nie wygląda wtedy za fajnie. <laughs> No ale tutaj jest właśnie napisane Gucci. Niestety trochę słabo w Minecrafcie to jest, że jak jesteśmy daleko, to wygląda to jak korzystam z Optifine'a, to tego tak nie widać tak. No ale dobra.
No nie no.
No więc wiadomo, okulary.
Ale brzydkie paznokcie, brzydkie paznokcie, nie podobają mi się.
Akurat jeśli no bo nie obciął, słuchaj, nie obciął.
No nie obciął, nie obciął.
Nie obciął, za długie paznokcie.
<laughs>
No ale właśnie ręka to był problem, z którym bardzo długo walczyłem. Co, obcinasz mu paznokcie, stary?
No patrz, o.
<laughs> O, obcięte.
<laughs> Ale szybko mu coś odrastają.
Ale szybko.
Ojeju.
Ojej, ojej.
<laughs>
No ale ręka to jest właśnie bardzo trudno, ponieważ no jakby były za chude te paluszki, to by wyglądało trochę głupio, a tak to, no w miarę to fajnie wygląda. No więc bardzo mi się to podoba, nawet w miarę ręce mi wyszło, chociaż zawsze mam z tym największy problem, będę musiał jakoś to ogarnąć, chociaż w Minecrafcie bardzo trudno się je robi, no bo to jest wszystko takie kanciaste i żeby dobrze taką rękę zrobić, a szczególnie jak ona musi być danych wymiarów, żeby po prostu pasowała, bo człowiek nie ma jakoś tak specjalnie większych rąk, a mimo tego i tak one się wydają, że jakby były nie wiadomo jakie wielkie.
No ale tak to z wszystkiego jestem bardzo zadowolony. No tutaj spodnie nie ma co patrzeć, bo to niespecjalnie też dbałem o takie tej rzeczy, ważne tylko, żeby one jakoś tutaj przypominały. Z koszulki jestem także zadowolony, udało mi się zrobić tak, żeby cały napis jakoś tutaj był widoczny, żeby nie było trzeba było to robić mapami, tak jak to robiłem gdzieś tutaj właśnie widzicie na górze, że to Gucci jest zrobione, wiadomo, bo tego by mi się inaczej tutaj nie udało zrobić. To się da zrobić normalnie w Minecrafcie, jak będziecie chcieli jakiś poradnik, to wam pokażę. No, ale tak myślę, że całość mi zajęła około 10 godzin, coś w tym rodzaju, ale słuchajcie. Żeby w ogóle, najpierw, żeby odkryć jego twarz, to potrzebujemy zrobić dwie rzeczy. Na początku ważne jest to, żebyście wbili właśnie 10 tysięcy łapek, bo wtedy odsłonimy jego twarz. A druga jest to, że musimy się dostać do panelu sterującego chyba, z tego co mi się wydaje, wiesz? Więc chodź, tutaj gdzieś na dole musisz, na dole adres,
Dobra, lecę, lecę, lecę. Aaaa! Teraz powinieneś dodać ten głos taki, co jak się spada. Dobra.
Wilhelm Sound. No dobra, słuchaj, gdzieś jest tutaj ukryte pomieszczenie, gdzie tu, do panelu sterującego, tak, musisz znaleźć gdzieś panel sterujący.
A i co, mam to znaleźć? Ja to znajdę.
No więc...
Dobra.
Oho, no, dobrze kombinujesz, jeśli chodzi o nogi.
To jest, tu jest, tu jest, tu jest. Widzę.
No, <laughs> ten przycisk.
Ja!
No ale dobra, jesteśmy teraz. I teraz ja tylko muszę nam zmienić tryb, no survival, okej.
Ale troll.
Dobra, więc tutaj mamy jakieś zadanie. Ściągnij wszystkim armor standom spodnie, by przejść. Więc to jest chyba nawiązanie do odcinka z tym, że tutaj trzeba już chyba ściągać.
Ja.
To jest, ja przejdę, ty możesz dalej kombinować.
O.
Aha, dobra, super fajnie, że się odpychamy. O, dobra, to ja ściągnę od tej części. Dobra, oczywiście płacimy im wszystkim pieniążki, co nie, wiadomo.
Dobra.
Dobra, ale ja się upewnię, czy wszystkim ściągnąłem, no i dobra.
Ojej, ja tu nie umiem skoczyć, stary.
Trzeba tutaj skakać.
O, dobra, jestem.
Ja zmienię trochę punkt widzenia tutaj w Minecrafcie, dobra. Tutaj chyba trzeba, stary, aha, dobra, my się przepychamy w ogóle strasznie.
<laughs> No, przepychamy się. Ale jestem pierwszy, ty możesz iść już do góry.
To... Dobra. To idziesz tam?
Ta, idę tutaj.
Dobra, idziesz na ten, czyli już jeszcze mamy, ile tam jest pięter? 5 pięter, czyli już mamy 2 piętra ściągnięte spodnie. Oho, dobra, ja tutaj widzę, że spadam, super.
Ale to jest, kurde, to nie powinno być takiego odcinka. Nie powinno się ściągać spodni nikomu.
Co takiego? No ale co z tego? Przecież tak zrobili za pieniądze, no to jest nawiązanie do odcinka tej Kruszwila, czy kamerzysty nawet, nie wiem.
A.
Dobra. Słuchaj, tutaj jestem już na kolejnym etapie, tylko zobaczę, czy da się tam...
Mądre, mądre.
Nie da się stąd, z tego miejsca checkpointa kliknąć, więc dobra.
Ojeju. A tam są checkpointy?
Jest jeden checkpoint. Dobra, tutaj jest skok, dosyć trudny. Dobra, skoczyłem go. Jest spoko. Jestem już wysoko. Ale nie włączę ci na razie tego checkpointa, myślę.
No bo...
No nie!
Ale łysy, o nie!
Ale głupie.
A wiesz, że jak ja teraz spadnę, to jest po nas.
Nie, to nie, no przecież...
Chyba na no...
A spadłeś?
<laughs> Ta.
Spadłeś. No to nie, no to będziemy to przechodzić dzisiaj, to wlezie, nie?
Aż do skutku.
Trzeba będzie to przejść, no ale...
Dobra, idź pierwszy, panie przodem. O. No nie.
Zbyt szybko nie można, nie można, nie można.
Dobra, czekaj, teraz... Dobra, udało mi się tutaj. Kurczę, ej, spacja mi nie działa, nie wiem, o co chodzi.
A ja nie mam skilla już w parkurze. Za mało parkuruję.
No widzisz?
No kurde, głupi blok. Jeszcze ty mnie odpychasz.
Ej, lol, czemu ja nie mogę ty... No bo ty mnie odpychasz i nawzajem się odpychamy.
Nie, bo ty mnie odpycha.
Jak minus i minus.
O, no to nie jest źle. Dobra.
Albo plus i plus.
Cyk, cyk. I teraz spróbuj tylko mnie odepchnąć, to...
Spadłeś?
<laughs> Ty spadłeś.
Aha, nie, to ty spadłeś.
No teraz ja teraz <laughs> spadłem.
Dobra, jestem już tutaj.
Ja cię kręcę. No to widzimy się po cięciu.
<laughs> Nie, no patrz!
<laughs> No i...
Patrz, jak mi idzie, patrz, jak mi idzie. Jestem już na...
Słabo, zaraz spadniesz i będzie dupa.
Dobra. Dobra, udało mi się tutaj.
O.
Dobra, teraz tylko znowu ten skok. Dobra, udało się.
Kliknij ten checkpoint.
Kliknąłem. Jest, drabinka się pojawiła.
Dobra. O jest, jak pięknie, jak cudownie.
Ale to nie daje do samego końca. Czekaj, bo ja nie wiem, czy...
No, ale przynajmniej przejdę to, co...
Ej, nie, bo to jest źle zrobione. Tutaj jest źle ten...
Czemu?
Powinno być jedno niżej. To ja to zniszczę jedno, ten poziom drabinkę. No to tak nie powinno być.
A ja sobie ją wezmę na wszelki wypadek później.
Nie możesz jej stawiać.
No, dobra.
Dobra, ja tutaj zdejmę w takim razie w kolejnym poziomie. Okej. Czyli jeszcze został nam jeden poziom, tak? Czy dwa?
No, tak. <laughs>
No tak, dwa poziomy, dobra. To ja muszę znowu spaść na sam dół, ale teraz mam tutaj checkpointa jakiegoś. Czekaj.
No kurde, przeszedłem już jedno, a później mnie zrzuciło. Ale to jest...
Czekaj, bo nie słyszę w ogóle. Okej, dobra. Jak ci idzie, jak ci idzie? Ale to musi, to jest łatwe, stary, do zrobienia.
No słabo, zrzuciło mnie przed chwilą.
To jest najtrudniejsze, nie zrobisz tego.
Dobra, mam nadzieję. <laughs> Widzę.
Dobra, ja też spadłem.
Właśnie zauważyłem. Je!
Okej, ładnie.
Dobra, jestem w... Dobra, dobra. Cyk, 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 cyk.
No zrobisz to.
No to trzeba naciskać spację na okrągło, nie? Ale kurde.
Nie, ale to pojedynczo lepiej robić. Nie całe na pod rząd, tylko normalnie pojedynczo.
No nie odpychaj mnie, no.
<laughs> Ej, ale co, jeszcze dwa poziomy nam zostały.
Grubas się ciśnie jeden.
No to.
Niby taki chudy szymek, a jednak...
A wiesz, że jak zepsujemy na ostatnim poziomie, to będziemy musieli całe od nowa robić, nie?
Jasne, jasne.
Super.
To nie, autor mapy nie przemyślał tego.
Nie przemyślał tego.
W takim razie.
Ale zrobił przynajmniej checkpoint na... Bo tak to byśmy...
<laughs> Jej, super, super.
Jeszcze byśmy się męczyli na tych dolnych poziomach i co wtedy?
Super, super, że jest checkpoint. A, no patrz, jak byłem blisko już.
No, bardzo blisko. Czemu mi spacja nie działa na tym ostatnim? Ja zrobiłem ten skok ostatni już.
Pewnie już się ludziom nie chce tego oglądać.
Najwyżej zaraz sobie sami checkpointa zrobimy i położymy dobrze tą.
No.
<laughs> Nie, ale ty zrobiłeś to?
Jest, jest, jest! Tak.
Dobra, to teraz...
No nie, tu jest następne.
Ale to już łatwe. Ale jak zepsujesz to, to spadniesz na sam dół. Teraz 180 tylko.
A jeszcze 180. Już dawno nie robiłem 180.
Nie zrobisz.
A nie mogę wskoczyć na ten złoty blok tu?
A uda ci się?
No, uda mi się.
Nie uda ci się. Ale cheater! Ale cheater!
Nieprawda, <laughs> nieprawda.
Ej, ale cheatowałeś!
<laughs> Bałem się, że spadnę, bałem się, bałem się.
Nie, musisz spaść.
Ej, checkpoint.
No i co? Jakbyś spadł, to co? No to już było kliknięte.
Aha. I gdzie ja mam skoczyć? A, tutaj, do góry. O!
Mhm.
O nie.
A gdzie ty idziesz teraz?
Aha, faktycznie. Jeszcze sobie no nie, i tak muszę to zrobić.
<laughs> Ja już tam zrobiłem, dodałem tą drabinkę, że jest ten.
O, zrobiłem za pierwszy.
Bo na drabinkę wskoczyłeś, stary. Bo ja teraz podwyższyłem tutaj checkpointa.
A.
Widzisz? Widzisz, jak podwyższyłem checkpointa?
Dobrze, dobrze, niech ci be... Ale nie, no, ogólnie wskoczyłem i tak za pierwszym. Dobra, jestem u góry i gdzie to raz?
To nie idzie, to ja idę otworzyć. Aha, jednak nie idę tam otworzyć.
A tu są drzwi, tu są drzwi.
Idziesz...
Muszę tu przeskoczyć. Dobra. Uff, ADWS.
Ale nie idziesz tam otworzyć tych na prawej stronie?
Ale tu są oba otwarte.
Spodnie musisz zdjąć z tej. Ale tam.
A bo jeszcze nie zdjęliśmy wszystkich? Ja cię kręcę.
No.
To czemu ja poszedłem tak wysoko?
Stary, no. To ja idę tam otworzyć, czy ty idziesz tam otworzyć?
No to ty idź.
Bo tutaj są, tutaj są.
<laughs> Dobra, a następne gdzie są? Po drugiej stronie.
No nie, tam na samym końcu już.
No i spadłem na sam dół.
Dobra. Ja też muszę teraz spaść na sam dół, bo tutaj nie ma drogi powrotu. Ale dobra, już jeszcze jeden piętro nam zostało. Już ten ostatni poziom, najtrudniejszy, super. Ale dobrze, że ten checkpoint, stary, bo jakbyśmy robili cały czas ten początkowy poziom, to by było dopiero.
No. Jej, dobrze, że się regeneruje HP, bo prawie zginąłem.
No.
Wow.
Dobra.
Dobra, lecimy, lecimy, nie, lecimy, nie śpimy.
Ale te drzwi są trudne, bo... Dobra, mi się to nie udało zrobić, super fajnie.
Lecimy, nie śpimy, mordo. Dobra, dobra, tak.
Dobra.
Uła.
Udało ci się drzwi?
No i gdzie ja mam teraz skoczyć, stary?
Aha. No na drzwi.
A no to ja tu byłem. A mi mówiłeś, że mam...
No dajesz. No bo nie poszedłeś, tam był żółty jeszcze, nie widziałeś po prawej stronie całkowicie? Tam było spodnie. Ajdź.
No nie wiem, nie wiem. Nie ufam ci, nie wierzę ci.
No, widzisz ten żółty przycisk, żółty blok tam? Tutaj? No to jego też, no...
No tak, ale ty tam powinieneś iść.
Czemu ja?
<laughs> Bo ja już byłem tam.
Dobra. I ostatni poziom.
No znowu spadłem.
Aha, super. Znowu się zaczyna to.
Nie, no ja już nie oglądam chyba kamerzysty od tego momentu.
Zostaw, ale...
<laughs>
Ale cheatuch.
Ej, to co mnie bijesz? No i teraz ty mnie zabiłeś.
Dobrze ci tak.
Znaczy prawie zabiłeś.
<laughs> Ja też spadłem.
<laughs> No i dobrze ci tak.
O nie.
Ukarało cię.
Ale to już koniec praktycznie. Ostatnie piętro tylko.
Dobra. Tu. Tu.
My dalej przechodzimy jeden poziom. Ile jest tych poziomów?
No nie! Spadłem tą najłatwiejszą tam dziurę, jaka była.
Ile jest poziomów, mordo?
No nie, to jest teraz chyba parkour ostatni. No zobaczymy jeszcze, nie?
No.
Zobaczymy.
A czemu ja się cofam tutaj? Kurde.
Gdzie się cofasz? Czemu na to wskakujesz, na to pomarańczowe?
No. No właśnie nie wiem, no.
Musisz z pomarańczowego na
No właśnie, a ja ciągle na żółty skaczę, a później...
fioletowe. Aha.
O, dobra, popchnąłeś mnie i doskoczyłem. Super.
Lol, to koks.
A! I w ten najłatwiejszy spadłem.
No widzisz.
<laughs> No nie.
Okej. Jestem, jestem, jestem.
O. Jesteś, jesteś. Dobra, to ja też lecę. Już za tobą.
Dobra, przeskoczyłem to.
Super, super, ale...
Teraz... Bo te drzwi są trudne, bo tam zahaczasz o te drzwi i po prostu... No!
No i... Aha, mam skoczyć tutaj, dobra. Na wprost, do tych drzwi na wprost, tak?
No normalnie, musisz po prostu przeskoczyć na to, co możesz.
Kurde! To za głupi Minecraft. No ja nie wierzę.
Dobra, udało mi się.
Jak? No.
Jeszcze raz.
Już mnie palec boli.
Dobra, przeskoczyłem to.
Trzymania sprinta.
Teraz tylko, żeby tego nie zepsuć.
<laughs> O nie, jak ty to zepsujesz, już masz presję pod sobą.
Dobra, udało mi się, udało mi się.
Tak, to dobrze.
Dobra, przeskoczyłem. Teraz powinniśmy mieć tam przejście po prostu na dole. Dobra, więc teraz możesz spaść. I jest za nami przejście, stary.
A. O, faktycznie. Co, wchodzimy.
Dobra, lecimy.
Wow, yeah! Ja cię kręcę.
Dobra, ja wybieram te drzwi, ty idziesz tam.
Labirynt.
No.
No ale ty wiesz, jakie wybrać, bo to robiłeś.
Dobra, idź, idź. No i dlatego właśnie ten.
Dlatego wybrałeś błędny, dobra. A tu jest coś do zbierania?
Dobra, masz te...
Tu jest jakieś zielone coś.
Musisz znaleźć jeden przycisk. Powinien być nad pomarańczowym blokiem.
Aha, dobra, a tu jest zielony jeden na podłodze.
Pomarańczowym. Ja właśnie próbuję ci znaleźć, wiesz, tego pomarańczowego.
Dobra, dobra. O, jest!
Ja nie pamiętam. Znalazłeś pomarańczowy? Dobra, teraz się pojawił różowy.
No.
Albo fioletowy, różowy.
<laughs> O nie. Dobra.
Z tego co pamiętam, to on był gdzieś tutaj. Tutaj gdzieś. O, tutaj jest. Pode mną.
Ale cheaty. Ale cheaty.
W lewo teraz. Tutaj, tutaj. Tak, tak, tak i na koniec.
A tu faktycznie.
Tu.
Ale nie ma przycisku.
Jeszcze, jeszcze. Nie, teraz do tyłu, w lewo, do przodu i w lewo. Dobra.
Dobra.
Teraz kolor niebieski. Wiem, gdzie on jest. On jest na samym...
<laughs> A niebieski jest wszędzie.
Nie, niebieski jasny, stary. On jest tutaj. Widzisz mój nick?
O, tu jesteś, dobra. O.
Dobra.
Tyk. I teraz różowy.
No.
Tak, różowy?
Teraz... Nie, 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 zielone.
Nie mijałeś go po drodze?
A, to tam był zielony, pamiętam.
Nie mijałeś go po drodze?
Mijałem, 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 mijałem. A, to nie tu. <laughs> Dobra, dobra. Czekaj, ja sam, ja sam, ja sam, ja sam, ja sam, ja sam, ja sam.
Tutaj gdzieś był. Dobra, ja ci nie mówię, no.
Ja sam, ja sam. Jest! Mam i teraz różowy.
Dobra, i został teraz różowy, no.
No, <laughs> jaki dobry jestem w tą grę. Jeju, jeju.
Jeju, jeju. Dajesz?
A tu był różowy, tu był, tu był, tu był. Tu jest! Jej!
Dobra, otworzyłeś mi przejście, kozacko.
I gdzie ja mam teraz iść?
Jestem ciekaw, czy... A nie, ciebie nie tepło!
Nie tepło mnie nigdzie.
<laughs> Ojej, to jakiś błąd. Dobra, ale w takim razie przeszliśmy chyba. Gratki, przyszedłeś, subuj kanał Szymeq, jesteś super, gratulacje.
Tak? Gratki przeszedłeś, sup.
Ale ci dobrze poszło, siema. Nie, czemu chcesz zniszczyć i postawić subuj kanał Adwes? Nie wolno.
<laughs> No.
Patrzcie, 10 tysięcy łapek w górę. Sub, zostaw łapeczkę, elo.
Tak to kliknę.
Ale co się stanie tutaj?
Ale to jest różca. O. <laughs> Szkoda.
A, czy...
A i ginę, giniemy.
Nie, to nie dostałeś creative'a?
Nie.
No nie wiem czemu w takim razie. Dobra, Adwes, okej. Ale słuchajcie, nam się udało dostać do tego panelu, ale jest waszym celem teraz 10 tysięcy łapek, wtedy my odsłonimy tutaj głowę kamerzysty na kolejnym odcinku, jeśli wbijecie te 10 tysięcy łapek.
No.
No, a tymczasem trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, który już niedługo na kanale. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu może kogo kolejnego wybudować w Minecrafcie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!